Witam serdecznie, poprawię sobie tylko mikrofon. Witam serdecznie, Lukas z tej strony. A dzisiaj sobie przedstawię wersję systemu operacyjnego o nazwie Truskawka. Jest to wersja Ubuntu, no dokładnie, Ubuntu, polska wersja Ubuntu, najnowsza wersja, jeszcze jest Srebrny Puchacz, która jest bardzo starą, fajną wersją. Wam pokażę, jak wygląda. Ciekawe, czy będę miał Debiana. Któryś to chyba to jest ten. Nie, Luka. Jest to bardzo fajna wersja umożliwiająca połączenie, umożliwia, jak myślę, według mnie jest fajną wersją, tylko jest bardzo skomplikowana instalacja programów, ale to można jakoś dojść, zawsze do tego można dojść. Testowałem troszeczkę na ustawieniach, żeby było lepiej widać troszeczkę, ale widzę, że trochę nie tak, jak powinno być, ale to tam szczegół. Co powiem, że system ma edytor tekstów, LibreOffice, tak jak w poprzednich wersjach. Poczekajcie, muszę się zalogować na Ubuntu. Na Puchaczu dokładnie. O, to oczywiście tam pokazuję. Powiem szczerze, że wersja z tego systemu jest bardzo stabilna. W ogóle z cyfry, jak to jest, że systemy operacyjne, to jest akurat Puchacz, troszeczkę się, praktycznie się niczym nie różni. Może troszeczkę dali bardziej wygląd troszeczkę lepszy, ale praktycznie wszystko ma to samo praktycznie, oprócz, no nawet możemy mieć terminal. Praktycznie jest to nowsza wersja, nie wiem, nawet może troszeczkę ją poprawili terminal, dodali na przykład zaraz zobacz, kilka programów.
Nie aktualizuj. A, tutaj pyta się, czy chcę zaktualizować. Spytaj mi się później. A praktycznie system jest taki sam praktycznie, niczym się prawie nie mieści. Może troszeczkę inne jest, troszeczkę może jest inne ustawienie, inny praktycznie. Ja tutaj nie widzę różnicy. Tutaj troszeczkę zmienili, dali na przykład, nie dali ekranu. A tutaj jest ustawienia tego systemu. Edytor graficzny jest taki, raczej edytor jest taki w miarę fajnie, można popisać. To jest jak zwykły edytor tekstów. Powiem szczerze, z tych dwóch systemów bardziej mi się podoba Srebrny Puchacz, bo na nim pracowałem, a na Truskawce dopiero zainstalowałem. Praktycznie, szczerze mówiąc, ja nic nie widzę. No troszeczkę tutaj dali inaczej ustawienia. Może jakieś tam wodotryski dodali. O, tutaj jest to, że kosz jest tutaj, tutaj nie ma koszu. Bardziej takie, bardziej jest taki, tutaj jest różnica, tutaj nie możemy tak bardzo przesuwać. Praktycznie tak szczerze mówiąc, o, tutaj dodali, że zakładkę, że sobie możemy aktualność, grafikę, informacje, książki, pomoc. Tego tutaj nie ma. Czyli trochę dali katalogów w menu. No praktycznie nie za bardzo mi się podoba. Nie wiem, jakoś tak terminal mi się wyłączył. Jakoś mi się, szczerze mówiąc, nie, jakoś mi nie przypadł. Chociaż powiem szczerze, że jak na system linuxowski bardzo jest fajny. Bardzo prosty w obsłudze, tylko czasami są upierdliwe komendy do instalacji, bo wszystko instalujemy w terminalu niestety. Co tam poza tym?
Jak na system operacyjny jest w porządeczku. Może być. Nie jest zły. Jak ktoś tam by... Jak to? Jak system jest w miarę fajny, kompatybilny. Zaletą systemu operacyjnego linuxowskiego jest, że na każdym programie, na każdym procesorze odpala się. I bardzo małe zużycie procesora jest. Ja używam, teraz jest odpalonych trzy systemy operacyjne i z tym i praktycznie tylko 0,9% zużycia procesora i 34% zużycia RAMu, czyli jak na system operacyjny jest super. W ogóle system linuxowski się stosuje na słabych komputerów lub na serwery. Jest to system, ogólnie systemy linuxowskie to są systemy otwarte, czyli systemem otwartym nazywamy taki system, który umożliwia konfigurowanie jądra systemu. Windows nie jest systemem otwartym, nie możemy grzebać w ustawieniach jądra systemowego. Jądro systemowe akurat nie, a na przykład w Linuxach możemy wszelkiego rodzaju ustawienia zrobić. Dlatego się stosuje na serwery, żeby po prostu ułatwić sobie. Można skonfigurować serwer DNS-a, serwer poczty. Co tam jeszcze? Jest system bardzo fajnie zbudowany. Ja używam na razie Windowsa. Się zastanawiam, czy nie przejść na Linuxa. A co wy sądzicie, który system lepszy jest? Według mnie każdy z tych systemów, Linux czy Windows, jest na swój sposób dobry. W Windowsie możemy jakieś na przykład aplikacje, z których w Linuxie nie możemy odpalić. Odwrotnie, w Linuxie nie możemy takiej aplikacji jak w Windowsie odpalić. Czyli na przykład typowo, na przykład u mnie w pracy magisterskiej tylko pod Linuxa jeden program działał, a niestety pod Windowsa nie działał. Chociaż powiem, że a drugi program działał na dwóch systemach. Tak poza tym dziękuję za... Miałem wrzucić, może wrzucę takie małe podsumowanie, w tygodniu się pojawi.
Co się na kanale zmieni, co się wejdzie, o ile dojdę, o ile mi się mój kochany adapter przebudzi z tej. Papa, dziękuję za uwagę. Miłego dnia życzę. Buziaki.